Dzień dobry, szanowni drodzy widzowie, z tej strony Kirito i witam was na pierwszym materiale z nowej serii na tym kanale, która mam nadzieję wam się spodoba, ponieważ przechodziłem już na live'ach speedruny z Harry'ego Pottera i tak dalej. Stwierdziłem, że dzisiaj zagramy sobie w troszeczkę inną wersję Harry'ego Pottera, taką bardziej, taką nowszą, a mianowicie Lego Harry Potter. Dlatego też jeśli seryjka wam się spodoba, po obejrzeniu materiału zostawcie łapkę w górę, subika, komentarz. Myślę, że materiały będą tak po około max 20 minut. Dzisiejszy może być odrobinkę, że tak powiem, dłuższy. Gram na Switchu, tutaj mam padzika do Switcha i lecimy. Zaczynamy od lat 1-4, więc na razie to będą lata 1-4. Więc przejdźmy sobie wstępik. Oczywiście widzowie, jeśli będziecie chcieli, więc żebyśmy tą grę przeszli na 100%, tak, slot pierwszy, to napiszcie mi o tym w komentarzu. A może jakieś live'iki z jakichś znajdziek się pojawią. I będzie cacy. W sumie do tej gry to się wręcz mogę rozłożyć. <coughs> Leci Hager z wślizgiem. Mam dla was kwiatuszki. No taka humorystyczna widzę wersja. A nie kwiatuszki, tylko to chciałem dać. No i widzowie, oczywiście każda wasza porada będzie mile widziana.
Masz patelnię. Tutaj łapami, żarte, wszystko co tylko możliwe. Przyszły listy. Oddawaj to, nie ma. To dostałeś w twarz. <coughs> Ile słów. I znowu dostał. <gasps> Jakie kółko było ze słońca zrobione, nie wiem, czy widzieliście, widzowie. Tak, i dlaczego Harry nie jest w Ravenclaw? Bo kto normalny łapie w górę, jak może z ziemi podnieść ten? Bzium, bzium. Jaki jump. Water jumpy robi. Bu. Proszę, list dla ciebie. Przeczytaj. King's Cross. Znaczy nie. No, dziurawy kocioł. Tak, Harry niebieski. <clears throat> Zbieramy monetki. Tu mamy jumpa. Aha, tym się zmieniamy między postaciami. Dobra. Tu, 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 tu. Oj, dostajemy jakieś monetki, jakieś żyćka. Ogólnie, aha, tym się atakuje. Tym się podnosi. Zbieramy sykle, knuty i galeony. O, tutaj jakieś też monetki są.
Takie sobie znajdziuszki. O. Tutaj coś się zepsuło, więc trzeba to naprawić. O, super. Mamy coś odblokowane, widzowie, fani tego typu. Benz. Tutaj jakieś też... Odsuń się. Przynajmniej mamy możliwość... Aha, czyli to możemy podnieść, ale żeby to podnieść... Aha, żeby to podnieść, będzie nam potrzebny Harry. Dobra, chyba drugą ramkę mamy zrobioną. Super. Tylko jak się do tego dostać? To ja mogę Harry'ego podnieść? Nie, tak się nie dostanę. Ale mogę stanąć tu. Wracaj. Dobra, i Harry może tu zebrać. Na dół, spoko, tylko jak to zebrać? No Hagrid, doskocz. Na pewno jest jakiś sposób. Tutaj mi pokazuje, że X. A czy ja mogę to podnieść? Nie to, nie to. Tu jest krzesło, na którym można se usiąść. I co ja mogę? Mogę sobie chodzić na tym krześle, spoko. No ale po suficie nie przejdę. Fajne krzesełko. O. Dobra, to mamy, ale ja bym bardzo chciał się dostać tutaj wyżej i zastanawiam się po prostu, jak to zrobić. Nie. Widzowie, jak to zrobić? Ale Harry'ego na przykład nie mogę podnieść.
A, mogę... Aha, taki bajer. Dobra, czyli mogę tak zrobić, tu stanąć, przesuń się. No dlaczego to nie A mogę na to wskoczyć? No już jakieś łamigłówki. Dobra. Tu się otwiera, ale ja nie chcę jeszcze tam wejść. Fajnie, że można machać. Nie wiem. Idziemy tutaj na razie, widzowie. Tu będzie potrzebny Hagrid. Ale ja nie chcę tam jeszcze wchodzić, no. Wracaj. Jak to zrobić? Poczekajcie, widzowie, sprawdzę. Dajcie mi dosłownie sekundkę, zaraz zobaczymy, o co chodzi.
Lego Harry Potter 1, 4. Jakoś nie wiem. Nie. Dajcie mi sekundkę, bo naprawdę nie wiem, jak to zdobyć. A boję się, że nie będę mógł wrócić. I to może być problem. Czy ty zdobyłeś to, kolega? No. Poczekajcie. Jeszcze chwilkę. Najwyżej wam to wytnę, jak będzie za długie. Aha, chyba wiem, widzowie, co trzeba zrobić. Tak mi się wydaje. No ale zobaczymy. Musimy zdobyć różdżkę dla Harry'ego. O, dajcie sekundkę. Już mamy to. Czyli Harry musi zdobyć różdżkę i nauczyć się zaklęcia. No dobra.
Rozwalamy wszystko, co się da. O, znaczek Slytherinu, fajnie, tylko wkurza mnie ten znaczek Gryffindoru, wiecie? <coughs> Warto zbierać różne rzeczy. Bałaganić trochę. Tutaj nareperować. Super. Nie wiem, po co mi te pieniądze, ale są. Nie ty, tylko nożyczki, jakieś tutaj niebieskie klejnoty. A, tutaj można ten, to Harry wskakuje. Harry, masz tu stanąć. A, nie muszę, ten, dobra. Podnoś. Siema. Gościu jak Lego uratowanen. O, chyba wam wytnę ten moment. Jeśli nie było tego momentu, w którym szukałem, to znaczy, że wyciąłem go. Tutaj mamy jeszcze jakąś ingrediencję. I lody. Dzień dobry. Dawaj loda. Odsuń się, Harry. Harry Potter. Dobra, mamy to. <clears throat> Wszystko staramy się zbierać jak najwięcej. Nie wiem po co, ale zbieramy. Siema. Tu za galeony można sobie polatać takimi tymi. Czy coś tu jeszcze ciekawego jest? Naprawa światła. Tu jest drugie zepsute.
Trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme i ósme. Super. Naprawiliśmy wszystkie światełka. Nie wiem, czy to coś dało, ale no jest naprawione. Czy tu mogę wejść jakoś? Tu nie mogę. Ale za to tu mogę naprawić. <clears throat> Tutaj można naprawić. Tu Harry. Podnoś. Hager. Hop. No i dobra. Hi. <clears throat> Mamy tutaj takiego Lego ludka. <laughs> Klucz z breloczkiem z Harrym. Obrazek jaki. No i dobra. Mamy teraz tutaj pana Goblina, który może otworzyć nam. Super. Gryfek. Tu możemy zebrać troszkę monet. Tu mamy jakąś skrzyneczkę. O, jeszcze Harry dostał. Dobra, niech będzie Goblin. Chociaż tu będzie Hagrid potrzebny pewnie. Wózek. Panie Hagridzie. Otwieramy. Harry.
Co to? Może Hagrid może tutaj coś zrobić? Nie. Albo może... Dobra. Hagrid. Super, trochę tego tutaj mamy. O. Dobra, mamy to. A już nie wiem, czy wam wytnę, najwyżej troszeczkę dłuższy będzie ten pierwszy odcinek, a potem będą po około 20 minut. Warto wszystko naprawiać. Warto wszystko przeszukiwać, bo tutaj jest pełno... O, smoczek. Super. Panie smoczek, bo tu potrzebujemy zrobić tak. Tu też naprawimy lampy. Dobra. Nie ty, tylko ty. Krypta 713. Tu jest złoto, a tutaj mamy możliwość. No co jest? O, tu też mamy złota pełno. Tutaj jest jakiś w ogóle stołek, żeby się dostać do góry. Tu mamy jakiegoś fioletowego klejnocika. Normalnie jak w normalnym Harrym Potterze, trzeba we wszystko nawalać. Dobra, wchodzimy tutaj do skarbca Harry'ego. No, tutaj mamy jumprezę. Nie ten skarbiec. Dobra.
O. Mamy różdżki. Super. Czyli teraz możemy iść na ulicy Pokątnej. Pozbierać resztę rzeczy. Tutaj naprawimy stolik. <coughs> O, mamy kolejny fioletowy kamyk. Dzień dobry, ja w sprawie różdżki. Bum! Spróbujmy tą pałkę. Tato jak prąd go poraziło. <coughs> Oj, dostałem prezent i czapajkę. Jakiś ty groźny. Level complete. Flip lay unlocked. No i znaleźliśmy tylko część Slytherinu, ale tak naprawdę znaleźliśmy też część... No ale dobra. 78%, spoko. Wydaje mi się, że dopóki nie poznamy zaklęć, albo kogoś, kto wyżej skacze, to nie będziemy mogli tego zebrać, dlatego też oczywiście na live'ach, jeśli będziecie chcieli, to będziemy robić giereczkę na 100%. Więc oczywiście napiszcie w komentarzach. Z mojej strony na dzień dzisiejszy będzie to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. A ja żegnam się z Wami do następnego. Trzymajcie się. Cześć!